Milionerka przetestowała samotnego ojca, mówiąc: jest pan zwolniony. Ale to, co powiedziała zaraz potem, zmieniło wszystko. Zasubskrybuj kanał i zanim zaczniemy historię, napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego oglądania. Gabriel Kowalski usiadł na twardym krześle w sali konferencyjnej z sercem ściśniętym, jakby ktoś zacisnął na nim żelazną obręcz. Jego spojrzenie wędrowało po twarzach współpracowników, próbując dostrzec w nich choćby cień zrozumienia. Ale nikt nie odważył się spojrzeć mu w oczy. Milczeli, skuleni za laptopami, udając, że nie uczestniczą w czymś, co wisiało w powietrzu jak niewidzialna groźba. Wtedy drzwi otworzyły się bez uprzedzenia, a do środka weszła Laura Nowak. Chód miała zdecydowany, niemal wojskowy. Jej obecność zawsze wywoływała pewien chłód w pomieszczeniu, ale dziś było coś więcej, coś niepokojąco ostatecznego. Nie spojrzała na nikogo nawet przez sekundę. Nie powiedziała dzień dobry. Zostaje pan zwolniony, panie Kowalski. Jej głos był ostry jak cięcie skalpela. Proszę podpisać dokumenty i oddać identyfikator do końca dnia. Przez chwilę Gabriel tylko siedział, nieruchomo, jakby nie dosłyszał, ale każde słowo uderzyło w niego z pełną siłą. Zwolniony po tylu latach, po wszystkim? Mogę wiedzieć dlaczego? Zapytał, starając się, by jego głos nie zadrżał, ale zdradził go ton. Był słabszy niż chciał. Laura spojrzała mu prosto w oczy, bez cienia wahania. Decyzja zapadła. To nie podlega dyskusji. Gabriel poczuł, jak jego dłonie zaciskają się w kieszeniach spodni. Zimny pot spłynął mu po plecach. Przed oczami pojawiła się twarz Leny. Pięcioletnia córka. Jego świat. Jak miał jej to powiedzieć? Jak miał utrzymać dom? Co zrobiliby, jeśli wszystko, co budował, właśnie się rozpada? Mam córkę. Pięcioletnią. Jest całkowicie zależna ode mnie. Powiedział cicho, bardziej do siebie niż do niej. Laura nie zareagowała. Nie drgnęła. Była jak marmurowy posąg. Przykro mi, powodzenia, dodała z chłodną stanowczością. Gabriel wstał. Krzesło zaskrzypiało cicho, jakby nawet ono czuło ciężar tej chwili. Każdy krok w stronę drzwi był jak przebijanie się przez gęste błoto, ale nie pozwolił sobie na to, by się złamać. Jeśli miał odejść, to z podniesioną głową. Godność była ostatnim, co mu zostało. Już miał złapać za klamkę, kiedy usłyszał za sobą jej głos. Zaczekaj. Odwrócił się powoli. Twarz Laury zmieniła się. Nie była już taka kamienna. Coś w jej oczach złagodniało, może cień wahania, może coś więcej. Wróć tutaj.
Zaskoczony zrobił kilka kroków z powrotem. Usiadł, chociaż nie był pewien, czy powinien. Laura podeszła bliżej. Jej głos był cichszy, prawie konspiracyjny. Nie jesteś zwolniony, nigdy nie byłeś. To był test. Gabriel mrugnął, próbując zrozumieć, czy dobrze słyszy. Test? Powtórzył, jakby to słowo było mu obce. Laura kiwnęła głową powoli, obserwując jego twarz. Szukam liderów. Ludzi, którzy potrafią zachować zimną krew, kiedy świat się wali. Ty to zrobiłeś. Nie błagałeś, nie upokarzałeś się, nie kłamałeś. Masz coś, czego brakuje większości ludzi tutaj. Masz charakter. Słowa zawisły między nimi, ciężkie i trudne do przełknięcia. Gabriel milczał. Miał wrażenie, że nie wie już, co jest prawdą, a co manipulacją. Laura wyjęła z teczki biały kopertę i położyła przed nim. Dyrektor D U S Technologii. Odpowiadasz bezpośrednio przede mną. Trzykrotne wynagrodzenie. Pełne świadczenia dla ciebie i córki. Przyjmujesz? Gabriel spojrzał na kopertę, jakby to była bomba zegarowa. W głowie miał szum. Wszystko mieszało się naraz. Gniew, ulga, nieufność, rozczarowanie, duma. To było okrutne, powiedział w końcu cicho, prawie szeptem. Laura skinęła głową bez emocji. Było, ale konieczne. Nie rób mi tego nigdy więcej. Ich spojrzenia się spotkały. Nie było w niej ani skruchy, ani satysfakcji. Tylko chłodna, korporacyjna determinacja. Umowa stoi, powiedziała. Gabriel nie wziął koperty. Jeszcze nie. Wyszedł z sali, czując, jak adrenalina powoli opuszcza jego ciało. Korytarze firmy, które znał na pamięć, dziś wydawały się inne. Jakby z każdej ściany ktoś go obserwował, ale nie zatrzymał się. Nie poszedł do swojego biura. Wyszedł z budynku i wsiadł do samochodu. Usiadł za kierownicą, ale nie uruchomił silnika. Patrzył przed siebie, przez szybę, która odbijała świat, którego już nie rozpoznawał. Wyciągnął telefon. Na ekranie zdjęcie Leny z zębami mlecznymi i szerokim uśmiechem. Przez chwilę po prostu patrzył, aż palce same odszukały numer. Zadzwonił. Halo? Głos opiekunki był spokojny. Czy Lena już jadła? Tak, przed chwilą. Teraz rysuje w swoim pokoju. Powiedz jej, że wrócę wcześniej dzisiaj. Coś się stało? Nie. Po prostu muszę ją przytulić. Rozłączył się. Dopiero teraz sięgnął po kopertę, którą wcześniej zostawił na siedzeniu pasażera. Otworzył ją. Oficjalny list, podpis Laury, zakres obowiązków, nowy kontrakt, warunki nierealnie korzystne. Wszystko, czego mógłby chcieć, a może nawet więcej. Ale coś w nim nie pasowało. Jego palce przeszły po papierze, ale myśli były gdzie indziej. Nie ufał jej, nie ufał firmie, nie ufał temu, co się wydarzyło. Wiedział tylko jedno.
Ten dzień coś zmienił i nie był pewien, czy kiedykolwiek wróci do tego, kim był wcześniej. Bo może, tylko może, to wszystko było czymś więcej niż tylko testem. Może było ostrzeżeniem. Zamknął kopertę i odłożył ją obok. Silnik zaryczał, a samochód ruszył powoli. Nie wiedział jeszcze, że ktoś inny właśnie przyglądał się każdemu jego ruchowi. Ktoś, kto znał jego przeszłość. I nie zamierzał pozwolić, by Gabriel wszedł w tę nową rolę tak łatwo. Gabriel Kowalski nie wiedział, kiedy ostatnio miał tak mało snu. Biurko w jego nowym gabinecie tonęło w raportach, a kalendarz był zapełniony spotkaniami, które brzmiały bardziej jak pola minowe niż rozmowy służbowe. Stanowisko dyrektora D U X Technologii, które jeszcze tydzień temu wydawało się nieosiągalnym szczytem, teraz było labiryntem decyzji, presji i spojrzeń, tych przyjaznych i tych nasyconych zawiścią. Ale to nie obowiązki zawodowe były tym, co najbardziej go przytłaczało. To była ona. Laura Nowak. Kobieta, która go upokorzyła i która potem oddała mu wszystko. Test, jak to nazwała, nie dawał mu spokoju. Analizował każde słowo, każdy gest, każde spojrzenie. Czasem łapał się na tym, że słyszy jej głos w głowie, ten sam, który jeszcze niedawno wydawał się zimny i nieprzystępny, teraz wracał z echem, z jakimś dziwnym ciepłem. Próbował się na tym nie skupiać, ale nie potrafił. Było w niej coś nieprzewidywalnego. Coś, co sprawiało, że chciał zrozumieć ją głębiej, mimo że jego rozsądek kazał mu trzymać się na dystans. Spotkanie w supermarkecie było przypadkowe, a może nie. Może w głębi duszy obaj ich coś tam przyciągnęło. Lena siedziała w wózku na kółkach, zajęta wybieraniem między płatkami czekoladowymi a owocowymi, kiedy nagle podniosła głowę i wyciągnęła rękę. „Tato, to ona!” krzyknęła, wskazując kogoś za jego plecami. Zanim zdążył zareagować, Lena już była w biegu. Przeskoczyła przez koszyk zakupowy jak huragan i rzuciła się prosto w stronę kobiety w granatowym płaszczu. „To księżniczka mojego taty!” zawołała z zachwytem. Laura, zaskoczona, zatrzymała się w miejscu. Jej oczy rozszerzyły się, jakby zobaczyła ducha. Zanim zdołała cokolwiek powiedzieć, Lena już stała przed nią z rozpromienioną twarzą. „Jak masz na imię?” zapytała Laura, klękając, by zrównać się z dziewczynką. „Lena. Mam pięć lat. Tata dużo o tobie mówi”, odparła z dziecięcą szczerością. Laura spojrzała przez ramię. Gabriel podszedł szybkim krokiem, starając się wyglądać naturalnie, ale jego twarz zdradzała zmieszanie. „Lena…” zaczął, ale dziewczynka była szybsza. „Zjesz z nami kolację?” Zapytała z taką pewnością, jakby to było coś oczywistego. Laura spojrzała na Gabriela. W jej oczach pojawiło się coś miękkiego, coś, czego nigdy wcześniej w nich nie widział. Może zawahanie, może ciekawość.
Robimy makaron z klopsikami. To mój ulubiony, dodała Lena, ściszając głos, jakby to był wielki sekret. Gabriel nie zdążył zareagować. Laura skinęła lekko głową. Dobrze, zjem z wami. Wieczór zaczął się zwyczajnie. Kuchnia pachniała pomidorowym sosem. Lena biegała między salonem a stołem, przynosząc serwetki, talerze i pytając, czy księżniczka lubi sok malinowy. Laura ku zaskoczeniu Gabriela nie wyglądała na spiętą. Jej ruchy były swobodne, śmiech lekki, a spojrzenia pełne uważności. Przy stole rozmowa toczyła się naturalnie. Laura opowiadała Lenie o swojej suczce z dzieciństwa, która jadła tylko ser żółty i spała pod stołem. Lena chichotała, a Gabriel po prostu obserwował. Widział, jak lody między nimi topnieją. Widział, jak Laura powoli przestaje być kobietą z biura, a staje się kimś realnym, miękkim, czułym. Później Lena poprosiła, żeby ktoś jej poczytał. Gabriel chciał wstać, ale Laura zrobiła to pierwsza. Wzięła książkę o małych smoczkach i usiadła obok dziewczynki na podłodze. Gabriel patrzył z kuchni, zmywając talerze, jak jej głos płynął spokojnie, melodyjnie. Zupełnie inny niż ten, którym mówiła do zarządu. Nie mógł przestać się przyglądać. Kiedy wyszła z pokoju Leny, jej oczy były wilgotne. Stała przez chwilę w progu, zanim odwróciła się do Gabriela. Jest niesamowita. Wiem, odpowiedział cicho. Zapadła cisza. Stała kilka kroków od niego, jakby nie była pewna, czy zostać, czy odejść. Gabriel wyczuł to zawahanie. Znał je, sam je odczuwał. Mogę przyjść znowu? Zapytała, a jej głos, mimo że cichy, miał w sobie coś bardzo prawdziwego. Zawsze. Laura skinęła głową i wzięła płaszcz z oparcia krzesła. Zanim wyszła, spojrzała jeszcze raz w stronę pokoju Leny. Coś drgnęło na jej twarzy, jakby chciała coś powiedzieć, ale się powstrzymała. Gabriel nie naciskał. Zamknął za nią drzwi i przez dłuższą chwilę stał w ciszy. Tego wieczoru nie mógł zasnąć. Przewracał się w łóżku, słysząc w głowie jej śmiech, widząc, jak pochyla się nad Leną, jak jej dłoń poprawia koc, jak z troską zamyka książkę. Nie wiedział jeszcze, co dokładnie się dzieje, ale wiedział, że coś się zaczęło i że nie był już tylko mężczyzną, który dostał awans. Był ojcem, który po raz pierwszy od dawna nie czuł się samotny przy zmywaniu talerzy. Następnego dnia, kiedy wsiadł do windy w siedzibie firmy, Laura już tam była. Stała tyłem do drzwi, w ręku trzymając tablet. Spojrzała na niego krótko, ale nie powiedziała nic. Dopiero kiedy drzwi się zamknęły, odezwała się cicho. Masz dzisiaj coś po pracy? Jeszcze nie wiem, odpowiedział zaskoczony.
Może miałbyś ochotę porozmawiać, na spokojnie, o tym wszystkim. Zanim zdążył odpowiedzieć, drzwi windy się otworzyły. Laura wyszła pierwsza, nie odwracając się. Gabriel stał jeszcze chwilę w miejscu, czując, że właśnie wpadł w coś, czego nie potrafił jeszcze nazwać. Ale to nie było złe uczucie. Było intrygujące. Nie wiedział jednak, że tego samego dnia ktoś inny obserwował Laurę z okna samochodu zaparkowanego przy firmie. Ten ktoś znał jej prawdziwe imię i nie zamierzał pozwolić, by zapomniała, kim naprawdę była. Winda zatrzasnęła się za plecami Gabriela, ale jego myśli pozostały przy Laurze. Jej spojrzenie z samego rana, krótki moment milczenia między nimi, zaproszenie do rozmowy. Wszystko to wydawało się tak delikatne, jakby mogli to łatwo zniszczyć jednym nieostrożnym słowem. A jednak coś się z nich budowało. Powoli, ale pewnie. Rozmowa po pracy rzeczywiście się odbyła. Trwała godzinami, bez formalności, bez masek. Mówili o firmie, o przeszłości, o lękach, o tym, co wydarzyło się od chwili, gdy Laura kazała mu się spakować. I o tym, co się wydarzyło, gdy poprosiła, by wrócił. Było w tym wszystkim coś oczyszczającego. Tydzień później zgłosili oficjalnie swój związek do działu H R. Laura nalegała na pełną przejrzystość, zanim jeszcze ktokolwiek zacznie szeptać za plecami. Gabriel zgodził się bez wahania. Woleli być o krok przed plotkami, niż uciekać przed nimi. Plotki przyszły szybko, komentarze w kuchni, urwane rozmowy w korytarzu, ciche uśmiechy z ukosa. Ale Laura i Gabriel pozostali niewzruszeni. To, co ich łączyło, było prawdziwe. Dla niego była czymś więcej niż tylko przełożoną. Dla niej on i Lena stanowili coś, czego nie wiedziała, że szukała. Z czasem Laura zaczęła zostawać na noc w mieszkaniu Gabriela. Najpierw w weekendy, potem codziennie. Jej rzeczy pojawiły się w szafie. Kawa, którą lubiła, w kuchennej szafce, perfumy na toaletce, książki obok łóżka i Lena, która z początku obserwowała ją z dziecięcą ostrożnością, coraz częściej tuliła się do niej, zanim zasnęła. Było późne popołudnie, kiedy wszyscy troje siedzieli przy stole i jedli pieczone warzywa z kurczakiem, kiedy Lena z ustami pełnymi ziemniaczanego puree spojrzała na Laurę i zapytała: „Mogę mówić do ciebie, mamusiu?” Nóż w dłoni Laury zawisł w powietrzu. Gabriel przestał przeżuwać, jakby powietrze w pokoju nagle zgęstniało. Oczy Laury zadrżały. Patrzyła na dziewczynkę, nie mówiąc nic przez kilka sekund, które wydawały się wiecznością. W końcu odłożyła sztućce, pochyliła się lekko i odpowiedziała spokojnie: „Możesz mówić do mnie tak, jak chcesz, kochanie.” Lena uśmiechnęła się szeroko i wróciła do jedzenia, jakby właśnie nie przewróciła świata dorosłych do góry nogami. Pod stołem Gabriel sięgnął dłonią do dłoni Laury i ścisnął ją lekko. „Dziękuję”, szepnął.
Laura nie odpowiedziała słowami. Uśmiechnęła się tylko, ale ten uśmiech mówił wszystko. Później, kiedy Lena już spała, a mieszkanie pogrążyło się w ciszy, Laura siedziała przy nim na kanapie. Jej głowa opierała się o jego ramię, a dłonie zajęte były jakimś dokumentem, który Gabriel przeglądał jednym okiem, drugim cały czas patrząc na nią. Chciałem cię o coś zapytać. Zaczął niepewnie. Laura uniosła wzrok. Mogę najpierw ja? Zapytała. Zanim odpowiedział, sięgnęła do kieszeni bluzy i wyjęła małe pudełeczko. Gabriel zamarł. Otworzyła je bez słowa. Tam w środku srebrny pierścionek z drobnym szafirem. Wyjdziesz za mnie? Otworzył usta, ale zamiast odpowiedzi wybuchnął śmiechem. Z kieszeni spodni wyjął identyczne pudełko. Laura też zaczęła się śmiać. Nie mogli przestać przez długą chwilę. Tak, powiedzieli równocześnie. Gabriel pochylił się i pocałował ją. Długo, cicho, jakby to właśnie ten moment miał przetrwać wszystko inne. Ale jeszcze tej samej nocy drzwi do ich spokojnego świata zostały brutalnie otwarte. Julia Zielińska. Imię, którego Gabriel nie wypowiadał od lat. Twarz, którą starał się zapomnieć. Kobieta, która zniknęła zaraz po narodzinach Leny. Stojąc na progu ich mieszkania, wyglądała na rozbitą. Cienie pod oczami, nerwowy uśmiech, ręce drżące przy każdej próbie kontaktu wzrokowego. Muszę ją zobaczyć, powiedziała z desperacją. Wiem, że zrobiłam źle, że wszystko zepsułam, ale to moja córka. Mam prawo. Laura stanęła obok Gabriela. Nie dotykała go, ale jej obecność była jak tarcza. Gdzie byłaś przez pięć lat? Zapytał zimno Gabriel. Po porodzie miałam depresję, nie radziłam sobie. Odeszłam, bo byłam pewna, że cię niszczę, ale jestem lepsza, naprawdę. Mam terapię, leki, wsparcie. Proszę. Łzy spływały jej po policzkach. Laura patrzyła na nią bez emocji. Gabriel był jak z kamienia. Nie powiedział nie, nie mógł, ale też nie potrafił powiedzieć tak. Kilka dni później usiadł z Leną w jej pokoju. Dziewczynka rysowała coś kredkami. Lena, muszę z tobą porozmawiać o kimś, spojrzała na niego z ciekawością. Pamiętasz, jak mówiłaś o mamusi z brzuszka? Mhm. Ona chce cię zobaczyć. Lena przez chwilę nic nie powiedziała. Potem zapytała cicho. Ona to moja mama? Tak. Mama, która cię urodziła. A Laura? Laura to twoja mamusia z serca. Lena skinęła głową.
To ja chcę być z Laurą, ale mogę się z nią przywitać. Sąd orzekł wizyty nadzorowane, dwa razy w miesiącu, w kontrolowanych warunkach. Gabriel i Laura zgodzili się, bo nie mieli wyboru. Ale coś się zmieniło, coś pękło. Strach zakorzenił się głęboko. Laura przestała spać spokojnie. Gabriel zauważył to po cichych krokach w nocy, po tym jak długo siedziała przy łóżku Leny, patrząc na nią, jakby jutro miała ją stracić. Podczas jednej z takich nocy, kiedy myślał, że śpi, wyszeptała, jeśli ją nam zabierze. Nie dokończyła, ale on rozumiał. Laura siedziała w salonie, nie odrywając wzroku od drzwi pokoju Leny. Gabriel stał w kuchni, oparty o blat, z filiżanką w dłoni, której nie potrafił opróżnić od ponad godziny. Czekali. Czekali, aż Lena powie, co myśli, aż zdecyduje. To miała być zwykła wizyta, kolejna w ramach ustalonego porządku. Julia przychodziła, siadała naprzeciwko córki w obecności pedagoga, próbowała zbudować nić, która dawno się zerwała. Lena mówiła mało, rysowała, zadawała pytania, czasem się uśmiechała, ale nigdy nie zbliżała się naprawdę. Dziś jednak po godzinnej rozmowie Lena poprosiła, żeby Julia została jeszcze chwilę, bez pedagoga, tylko one dwie. Laura spojrzała wtedy na Gabriela. Serce jej zamarło, ale nie powiedziała ani słowa. Drzwi do pokoju otworzyły się powoli. Lena wyszła pierwsza. Szła pewnie, z podniesioną głową. Za nią Julia, zapuchnięta od łez, dłonie drżały jej przy każdym kroku. Lena stanęła na środku pokoju i spojrzała na ojca, potem na Laurę. Powiedziałam jej, zaczęła. Powiedziałam, że może mnie odwiedzać, ale że ja mieszkam tutaj, z moim tatą i z moją mamą Laurą. Głos jej nie drżał. W oczach nie było ani lęku, ani złości, tylko pewność. Powiedziałaś to jej? Zapytał cicho Gabriel. Lena skinęła głową. I zapytałam, czy chce mnie stąd zabrać, ale powiedziała, że nie, że mnie kocha, ale że wie, że tutaj jest mój dom. Julia, stojąca z tyłu, zasłoniła usta dłonią. Łzy spływały jej po policzkach. Nie zabiorę jej. Nie mam prawa, wyszeptała. Ale mogę, mogę czasem przyjść, zobaczyć, jak rośnie? Laura podeszła wolno, zatrzymała się obok Leny i spojrzała prosto w oczy Julii. Możesz być blisko, ale nigdy więcej nie będziesz ranić tej dziewczynki. Nigdy, odpowiedziała Julia, głosem, w którym nie było już ani walki, ani dumy, tylko szczera pokora. Kilka miesięcy później w białym biurze kancelarii notarialnej Julia podpisywała dokumenty. Rezygnacja z praw rodzicielskich. Formalne potwierdzenie tego, co Lena sama już dawno czuła. Po złożeniu podpisu podniosła głowę i spojrzała na Laurę. Tylko proszę, nie pozwól jej zapomnieć, że była kochana od początku. Nawet jeśli...
Nie potrafiłam wtedy tego pokazać. Laura skinęła głową. Nigdy nie pozwolę jej tego zapomnieć. Ślub odbył się w małym ogrodzie, zaledwie kilka przecznic od ich domu. Uroczystość była skromna, ale każdy szczegół był dokładnie taki, jak chcieli. Nie potrzebowali wielkiej oprawy. Potrzebowali siebie. Lena niosła bukiet kwiatów z dłońmi delikatnie zaciśniętymi na wstążce. Sukienkę wybrała sama, biała, z haftem w kształcie małych serc. Gabriel czekał przy ołtarzu. Laura podchodziła wolno, w prostszej niż ktokolwiek się spodziewał sukni, bez welonu, bez spektaklu. Jej spojrzenie było skupione tylko na jednym punkcie, na mężczyźnie, który czekał na nią z uśmiechem, który znała już na pamięć. Kiedy stanęli naprzeciwko siebie, nie było wymuszonego patosu. Były tylko słowa, które przez lata dojrzewały w ich wnętrzach. Oddałaś mi życie, Laura. Oddałaś mi spokój, dom, sens, powiedział Gabriel, ledwo powstrzymując wzruszenie. Ty pokazałeś mi, czym jest miłość. Cierpliwa, odważna, prawdziwa, odpowiedziała. Lena stanęła pomiędzy nimi, trzymając ich za ręce. Patrzyła raz na ojca, raz na Laurę, a potem szepnęła: teraz jesteśmy już na zawsze, prawda? Gabriel przyklęknął, by być na wysokości jej oczu. Od dnia, w którym się urodziłaś, kochanie, a teraz z twoją mamą, Laurą, już naprawdę na zawsze. Laura pochyliła się i pocałowała ją w czoło. Potem objęła Gabriela i w tym uścisku nie było już niedopowiedzeń, niepewności, przeszłości. Była rodzina, nie ta z fotografii, nie ta z bajek, ale prawdziwa. Rodzina, która zaczęła się od testu. Rodzina, która przetrwała próby, lęki i nieoczekiwane powroty. Rodzina, która rozkwitła nie przez doskonałość, ale przez odwagę kochania, mimo wszystkiego. I tak właśnie to, co zaczęło się od ciosu, który miał złamać, stało się fundamentem czegoś większego, czegoś, co przetrwa na zawsze.